No i dobra, zaczynamy kolejny mecz. Mam te dziwne wrażenie, że witam wszystkich serdecznie na Trollfest. Myślę, że to będzie Trollfest z tego względu, iż Protoss, który jest tutaj po prawej stronie, to królu, który nazywa się Michał Królewski, dokładnie o tak, gracz z Polski i gra w Playhem, nie w Playhem, co ja mówię, gra w Zik.com, PokerStrategy.com również. No i on to jest po prawej stronie, po lewej stronie natomiast jest. Jest, po prawej stronie jest. Ktoś jest po prawej stronie, nie do końca wiem kto, ale ten ktoś tutaj jest. Phobos, niech tu będzie Phobos. Phobos to jest słońce. Phobos to słońce? Chyba słońce w jakimś języku łacinie. No dobra, Zerg. Mamy Zerga i mamy Protossa i mam wrażenie, że królu będzie trollował, bo on lubi czasami sobie potrollować. Tak to wygląda. I tak, co tutaj jest takiego ciekawego na tej mapie, która się nazywa Daybreak? Daybreak czy... Tak, dokładnie Daybreak. Otóż ekspansja tak naprawdę ma dosyć tutaj szerokie wejście, nie jest zbyt łatwo na samym początku to zabezpieczyć, trochę problemów może być, ale widzimy, że królu nie będzie zaczynał od Forge Fast Expand, będzie zaczynał moim zdaniem raczej bezpiecznie, gdyż owszem gra na diamenta, ale mimo wszystko tu nigdy nie wiadomo, co się może takiego przydarzyć, więc powoli, spokojnie, lepiej nie kombinować, nic, takie jest moje zdanie. I nie ma też sensu grać tak bardzo, bardzo chciwo, o tak, greedy, greedy style, no bo to jest też diament, tutaj może popełnić jakieś błędy, nie za dużo, czy po prostu trzeba spokojnie zagrać. Chociaż sprawa z diamentami jest taka, że to są gracze nieprzewidywalni i czasami mogą coś zrobić naprawdę dziwnego, co może lepszego gracza zdziwić. Ale nie jestem pewny, czy teraz to zobaczymy. Oczywiście spawning pool już jest w drodze do... A tutaj trzeba się oczywiście pobić trochę, pobić z tą probką, no i nie udało się niestety Protosowi przyblokować tej ekspansji. Szkoda, wielka szkoda. To jest lekka strata tak naprawdę dla króla, bo ten czas mógłby po prostu być wykorzystany na coś ciekawszego, tym bardziej, że on nie przejmuje ekspansji, a jednak będzie przejmował tą ekspansję. Co on tutaj kombinuje? I pylon u dołu, jeden zelot, za chwilę Forge będzie u dołu, ekspansja będzie, chyba będzie ekspansja, nie robi nawet wallina, czyli one gate expansion do tego co Forge. Na to by wyglądało. No i ten jeden zelot biegnie, będzie chciał coś tutaj porobić, poharasować sobie najwidoczniej. Co ty, królu, kombinujesz? Królu złoty nasz dobry i drogi jest w tym momencie już Forge, tak więc ciekawa zagrywka, to trzeba przyznać naprawdę.
Można i coś takiego próbować. Pierwsze zerlingi już biegną i biegnie szóstka, biegnie aż 6 lingów. Oj, to może być problem dla Polaka, bo 6 lingów to jest problem. To jest autentyczny i ewidentny problem. Trzeba by się tutaj zawolinować w jakiś sposób. Podwójny forge, to też jest dosyć ciekawe. Mamy podwójnego forge'a i pierwsi dwa zeloty już za chwilę wbiegną i może się wycofa tutaj Zerg, czy też nie, gdzie jest Zelot? Zelot jest u góry jeden. No i co teraz, jak to będzie wyglądało? Trzeba się tutaj gdzieś tym Zelotem schować. Dronki zjeżdżają na dół. W międzyczasie u dołu mamy dwa Zeloty, które zabiją królową i tak ewidentnie dadzą rady. No i teraz jest pytanie innego rodzaju. Sprawdzajmy ilość straconych jednostek, żebym widział tutaj bardzo ładnie królów wybija pojedyncze te dronki. Jest GG. No to było dosyć szybko, to trzeba przyznać. Będzie te GG? Dajesz GG. G, nie, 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 jeszcze nie chcę dawać GG. No, dawaj. Dawaj, dawaj, kończ. Spadaj. Nie chcę. Nie, nie, dalej nie. Okej, dobra. I jest w tym momencie. To było naprawdę, naprawdę szybkie. Aż